Ja właściwie całe życie mieszkam w Nowej Hucie, więc ciężko mi sobie wyobrazić inny rodzaj zabudowy niż Nowa Huta i przyznam, że jestem mentalnie bardzo związany z tym miejscem i chyba się stąd nigdy nie wyprowadzę. Nowa Huta jako jedyny rejon Krakowa posiada taką ilość zieleni, bardzo zróżnicowanych atrakcji, dużo spokoju tak naprawdę i nie posiada czegoś, co jest, wiesz, cechą charakterystyczną Krakowa, czyli korków. Tu po prostu się żyje jakoś tak normalnie, spokojnie, a jednocześnie nie jest to ani odludzie, ani coś, co od miasta odstaje. A co do Małopolski, to ja jestem bardzo zwolennikiem rejonu pod tytułem Beskid Wyspowy. Jako dziecko jeździłem na wakacje, rejony Koninek, Mszany Dolnej, góry, które tam się znajdują, zwiedziłem wielokrotnie i przyznam, że uwielbiam te rejony. Jest to coś, co ma idealne wypośrodkowanie pomiędzy jednak tym, że jest dopadnięte cywilizacyjnie, a jednocześnie surowe, fajne i bardzo lubię tam wracać. Wydaje mi się, że rejon Małopolski ma wszystkie aspekty geograficzne i turystyczne, jakie sobie można wyobrazić, no bo mamy i góry, mamy i jakieś jeziora, i mnóstwo rzek, mnóstwo lasów, dużo zabytków architektury, jakieś nawet militarne wynalazki, więc właściwie wiesz, nie ma czegoś takiego, nawet pustynię błędowską mamy chyba niedaleko stąd. No to właściwie mamy od pustyni po Himalaje na terenie Małopolski, więc cóż sobie innego. Jakbyśmy wykopali jeszcze morze gdzieś śródziemne tutaj, to już w ogóle byłoby idealnie. Myślę, że zbrodnią z mojej strony byłoby, gdybym nie zapraszał ludzi w rejony Małopolski i Krakowa, ponieważ tym, co dobre, trzeba się dzielić. Ale w tym wypadku jest jeden minus. Na zwiedzenie Krakowa i Małopolski potrzebny jest tydzień, dwa, a najlepiej całe życie. Ale nie pożałujecie, bo myślę, że stąd już nie wyjedziecie.